Stara, koło której się kiedyś wybudowali kock. Także kock koło Tchórzewa. Proszę Państwa, jeszcze w międzyczasie dojechała do nas pani wicestarosta powiatu radzyńskiego, pani Ania Bogutyn. Serdecznie witamy. Nie wiem, gdzie jest, ale wiem, że jest. A jest tutaj, pan Tadeusz jej pilnuje. Teraz <laughs> właśnie widzę. Marzną oboje. Serdecznie witamy. Proszę bardzo, Tchórzew.
Jest drożyna, jest przez calutką wieś, wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jej. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jej. Jak jeść nosiła, Boga prosiła, a żebym ja, mój Jasieńku, już twoją była. A żebym ja, mój Jasieńku, już twoją była. Ty będziesz moją, a ja będę twój. Tylko ty mi, moja Kasiu, z innymi nie stój. Tylko ty mi, moja Kasiu, z innymi nie stój. Ja będę stała, będę czekała, jeszcze tobie, mój Jasieńku, wianka nie dała. Jeszcze tobie, mój Jasieńku, wianka nie dała. Dam ci wianeczek, dam ci go śmiele, przed ołtarzem Matki Boskiej w naszym kościele. Przed obrazem Matki Boskiej w naszym kościele. Tam nam będą grać i ładnie śpiewać, a my młodzi zakochani ślub będziemy brać. A my młodzi zakochani ślub będziemy brać.
Dziś w naszym domu bardzo wesoło, bo wszyscy goście siedzą wokoło. Tylko jedna smutna ta, co jej z oczu płynie łza. Ach, nie smuć, nie smuć, nie smuć się, niech wszyscy goście weselą się. Ach, nie smuć, nie smuć, nie smuć się, niech wszyscy goście weselą się. W moim ogródku są piękne róże, miałam ja chłopców pełne podwórze. Dzisiaj przyszedł taki czas, nie ma chłopców, nie ma was. W moim ogródku róże są, nikt ich nie zrywa, a one sną. W moim ogródku róże są, nikt ich nie zrywa, a one sną. 12 listeczków przy tej białej róży, 12 aniołów, 12 aniołów tobie dzisiaj służy. 12 aniołów, 12 aniołów dzisiaj tobie służy. Pierwszy anioł niesie świecę gorejącą, drugi anioł niesie, drugi anioł niesie lilię pachnącą. Drugi anioł niesie, drugi anioł niesie lilię pachnącą. Trzeci anioł niesie im błogosławieństwo. Czwarty anioł niesie, czwarty anioł niesie od Boga małżeństwo. Czwarty anioł niesie, czwarty anioł niesie od Boga małżeństwo. Piąty anioł niesie ślubny pierścioneczek. Szósty anioł niesie, szósty anioł niesie mirtowy wianeczek. Szósty anioł niesie, szósty anioł niesie mirtowy Wianeczek, sześć silnych aniołów na chórze śpiewają. Kiedy pannie młodej, kiedy pannie młodej wenikrator grają. Kiedy pannie młodej, kiedy pannie młodej wenikrator grają. Dałaś panu rączkę, ksiądz dał ci obrączkę. Zalałaś się łzami, zalałaś się łzami przed jego oczami. Zalałaś się łzami, zalałaś się łzami przed jego oczami. A cóż to za pani, że i księża służą? Boi jej wianeczek, boi jej wianeczek przeplatany różą. Boi jej wianeczek, boi jej wianeczek przeplatany różą. Przeplatany różą, różnymi perłami. Kto spojrzy na niego, kto spojrzy na niego, zaleje się łzami. Kto spojrzy na niego, kto spojrzy na niego, zaleje się łzami. O wianku, wianeczku, cały z róż utkany, bardziej mi żal ciebie, bardziej mi żal ciebie niż kochanej mamy. Bardziej mi żal ciebie, bardziej mi żal ciebie niż kochanej mamy. Bo z mamą rodzoną nie będę sypiała, tylko z tobą młody, tylko z tobą młody, bom ci ślubowała. Tylko z tobą młody, tylko z tobą młody, bom ci ślubowała. Dziękuję.
Dziękujemy zespołowi z Tchórzewa. Przypominam, że koc koło Tchórzewa został wybudowany. A na scenę się przygotowuje i zaraz wejdzie, widzę, już się ubierają w instrumenty. Kapela z Kamionki, z Kamionki, z Kamionki koło